Enemy, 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 all these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Program ma charakter informacyjny z elementami humorystycznymi. Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat wydarzeń z lekkoatletycznego oraz biegowego świata. Przed obejrzeniem weź głęboki oddech i zluzuj pasek w spodniach.
Witamy bardzo serdecznie, sekcja lekkoatletyczna w moim towarzystwie, podobnie jak w sekcji ulicznej oraz w sekcjach trailowych. Gość specjalny, gość wyborny, lekkoatleta był, czy będzie, zobaczymy, Łukasz Panfil.
Były.
Dzisiaj możesz powiedzieć coś o sobie. Śmiało.
Dzień dobry.
Rekord życiowy na 5000 metrów to?
Chciałbym... Nie, nieważne, no to taki dobry rekord kobiecy, powiedzmy.
Ważne, że potrafisz widzieć dobro.
Tak, dobra.
Dzisiaj chcielibyśmy w sekcji lekkoatletycznej porozmawiać o tych bardziej doświadczonych, tych bardziej wytrenowanych, tych ciut starszych, czyli o mastersach. Dlaczego? Dlatego, że Łukasz przez dokładnie tydzień, a dokładnie to 8 dni, był jednym ze speakerów halowych mistrzostw świata weteranów. I czy warto o tym opowiadać, to nie będę odpowiadał na to pytanie, bo jest to pytanie retoryczne. Ja byłem przez 2 dni w Toruniu, obserwowałem to i uważam, że jeśli ktoś zna, tak jak tutaj Dominik przed chwilą mówił, swoją bańkę na przykład typowo wyczynową, sportowca, który walczy tylko o wynik, to naprawdę warto zobaczyć taką imprezę od strony kompletnie innej, gdzie jest dużo radości, dużo tak naprawdę więzi między tymi ludźmi, mnóstwo emocji po biegu, gdzie jest mnóstwo dosłownie przytulasów, wspólne zdjęcia. Jest to kompletnie inny wydźwięk, inny odbiór sportu.
Inny wymiar sportu, dokładnie. Trzeba widzieć sprinterów, którzy przed klęknięciem w blokach wszyscy wzajemnie życzą sobie powodzenia, tam nie tylko piątki, ale i misie. I to naprawdę, zacznijmy od tego, że oni wyglądają w pełni profesjonalnie. To jest to, o czym mówiłeś na początku, czyli że uderzający był ich wygląd, tak naprawdę nie różniący się od reprezentantów danego kraju, od reprezentantów danych nacji, bo te nacje typu Wielka Brytania, Niemcy, Stany Zjednoczone, Jamajka, obrandowane dokładnie w ten sam sposób, identyczne stroje jak ich kadra, można powiedzieć, ta już najbardziej reprezentacyjna, czyli seniorska, która idzie na przykład na Igrzyska Olimpijskie, prawda?
Dokładnie tak, ja w miejscu rozgrzewki spotkałem jednego z Jamajczyków i dosłownie mu to powiedziałem, że budzą we mnie te same emocje, te same ciarki, jakbym zobaczył Jamajczyka, czy to nie wiem, Usaina Bolta, bo ten trykot, ja nie wiem dlaczego tak się dzieje, powoduje to, że te ciarki przychodzą momentalnie. I wiadomo, to są osoby starsze, czasem jedni są bardziej profesjonalni, drudzy mniej, niektórzy mają trochę więcej brzuszka, niektórzy trochę mniej, ale tak czy siak widzisz USA Track and Field Team czy Jamaica Team i mówisz sobie.
No a na marginesie, ten człowiek, którego spotkałeś, to James Beckford, czyli wicemistrz olimpijski z Atlanty z 96 roku. Absolutna legenda i to jest też dość fajna ciekawostka, bo w tymże finale w Atlancie oczywiście wygrał Carl Lewis, ostatni jego złoty medal, 8,50. Drugi był wspomniany James Beckford, 8,29, a ósmy w tym finale był Szwed Matthias Sunneborn, 8,06 chyba, halowy wicemistrz świata z roku wcześniejszego. I ten Matthias Sunneborn również brał udział w Toruniu w Mistrzostwach Świata Weteranów. I ci zawodnicy po no już ponad ćwierć wieku tak naprawdę cały czas tym sportem się bawią. Bawią się, to jest też mało powiedziane, bo jeżeli facet bliski 50 skacze 6,66 w dal, mówię o Beckfordzie, Sunneborn wystartował w wieloboju, który zresztą wygrał i też zrobił jakiś tam świetny wynik, no to o czym świadczy po prostu. I tutaj warto też wspomnieć o tym, że na płaszczyźnie tego sportu weterańskiego to jest taka moja teoria, tylko ja bym wyróżnił takich kilka, cztery bodajże grupy, skąd mastersi, weterani, czyli generalnie ludzie po 35 roku się biorą. Część to zawodnicy, którzy startują w tych zmaganiach absolutnie rekreacyjnie, którzy są po prostu miłośnikami, fanami lekkiej atletyki. Część to są byli wielcy sportowcy, tak jak Beckford, tak jak Sunneborn. Natomiast to jest ta grupa, która bardziej się tym sportem w większości przypadków bawi. Jest nasza Urszula Kielan, czyli wicemistrzyni olimpijska z Moskwy. Startował Janusz Trzepizur, czyli wicemistrz Europy z Aten z 82 roku w skoku wzwyż. Mieliśmy kilku aktualnych takich zawodników, jak Radek Czyż chociażby w biegu na 400 metrów. W chodzie mieliśmy Tomka Lipca, w półmaratonie mieliśmy Roberta Korzeniowskiego. Oni też jakby uświetniają sobą taką imprezę. Natomiast te dwie grupy, które walczą o medale, według mnie mają zupełnie inny rodowód. Jest grupa osób, która nagle swoje predyspozycje, jakieś nadzwyczajne możliwości motoryczne odkryła po 40 roku życia. I nagle się okazało, że po prostu trening przynosi jakieś niebywałe efekty. Tak było w przypadku zawodnika górnego, zdaje się z Grudziądza, który, tak jak ktoś napisał na Facebooku, w wieku... Niedawno jeszcze biegał dychę w 45 minut, a tu się okazuje, że on potrafi biegać 800 metrów w minutę 59 już w późniejszym wieku tak naprawdę. Natomiast to jest jedna grupa. Druga grupa to są zawodnicy, którzy biegali relatywnie mocno, powiedzmy na poziomie pierwszej, drugiej klasy sportowej w czasach swojej młodości.
I dzięki takim imprezom mastersów rekompensują sobie coś, czego nie mogli doświadczyć w sile swoich możliwości motorycznych, czyli mogą wyjechać na Mistrzostwa Europy, świata i tak dalej, i tak dalej i przejść to całe sito eliminacji, kwalifikacji, poczuć tak naprawdę moc tej wielkiej imprezy międzynarodowej, bo impreza była międzynarodowa, 90 teamów narodowych, dokładnie 88, 4200 startujących. No wydarzenie naprawdę niesamowite.
Mnie teraz się przypomniało właśnie, jak rozmawiałem z zawodnikami, że coś, czego ja nigdy nie lubiłem, bramki, tak zwane bramki, czyli przed startem trzeba się odhaczyć. Zawodnicy dosłownie, no nie powiem, że byli podjarani, mówiąc może nie kolokwialnie, ale oni się cieszyli, że właśnie ten cały proces tych zawodów niczym nie odbiega od zawodów profesjonalnych.
Też tego nie znosiłem.
To nie jest tak, że przychodzą sobie starsi ludzie, macie, biegnijcie, tylko to jest tak, jesteś na bramkach, to jesteś, nie macie, dostajesz dyskwalifikacji, nie ma zmiłuj, bo jest cały protokół i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie.
I jeden z zawodników polskich mówi mi, że super jest się poczuć dosłownie ważnym, że dla tych zawodników, wiadomo, poziom sportowy może być ciut niższy, ale cała ta oprawa, otoczka traktowania zawodników, rozgrzewka w tak zwanej warm-up arenie, tak. Przejście na bramki, tam czekanie na decyzję sędziego na wyjście na bieżnię. I ja mówię, kurczę, tak naprawdę ja tego nie znosiłem jako zawodnik, bo trzeba się było przyjść, odhaczyć i tak dalej, zwykle jakieś problemy były, a z kompletnie innej perspektywy ludzie to doceniają jako super wartość, więc tak naprawdę,
I trzeba przyznać, że mówiliśmy już wcześniej w sekcji ulicznej na temat Ekidenu, który jakby łączy i scala sport indywidualny w taki monolit, nazwijmy to. Sport weterański w Polsce też jest niesamowicie spójny, też jest niesamowicie zwarty. Ta reprezentacja wspiera się tak naprawdę na każdej płaszczyźnie, dopinguje się i to jest piękne, że tam nie ma żadnych barier wiekowych. Dla mnie dyskusyjną sprawą jest, czy powinien sport weterański zaczynać się od 35 roku życia, tak? No bo czy nie za szybko, tak?
czy nie za szybko?
No bo mieliśmy weterana jeszcze niedawno Marcina Lewandowskiego, mamy weterankę Anitę Włodarczyk i jeszcze wielu innych, Mariusza Giżyńskiego, który już w drugiej kategorii weterańskiej startuje, czy chociażby Karolinę Nadolską, o której mówiliśmy w sekcji biegów ulicznych.
Mariusza Giżyńskiego, który startował, który w ogóle nie wygląda jak weteran. Czy Piotr Będkowski, o którym trzeba to powiedzieć.
Oczywiście tak, już powyżej 35 roku życia. Kiedyś weteran zaczynał się od 40 roku życia, natomiast jeśli mnie pamięć nie myli, gdzieś w okolicach 2003 roku tą dolną granicę obniżyli. Tak czy inaczej, ruch weterański zrobił mnóstwo dobrego dla światowego sportu, generalnie można powiedzieć dla seniorów, mówiąc tu, nie mówię tu o grupie seniorów, jeżeli chodzi o lekką atletykę, czyli do której należy tak, czyli generalnie dla ludzi nieco wcześniej urodzonych, bo przede wszystkim dłużej zachowują zdrowie, dłużej są aktywni fizycznie i wielu z nich zrobiło tak naprawdę sposób na życie. Tych weteranów typu Józef Brandenburg, typu Janina Rosińska, typu Rysiu Dryps. To są absolutne legendy, które od dziesięcioleci już naprawdę biorą udział w tej rywalizacji sportowej. No i są dość ciekawe obrazki na takich imprezach, jak na przykład 107-letnia Hinduska, która rzucała dyskiem. Ona była na poprzednich mistrzostwach w Toruniu, wówczas rzucała oszczepem, teraz rzucała dyskiem. Przyjechała ze swoim też leciwym, można powiedzieć, synem w okolicach 90 lat, więc to są naprawdę obrazki niesamowite. 4,60 rzuciła dyskiem ta pani, a no wiadomo, że już w tej kategorii powyżej 100. roku życia zawodników jest bardzo niewielu, ale w okolicach 85, 90, no to już na przykład w biegach na 400 metrów czy na 60 były serie na czas.
Których było naprawdę, proszę mi wierzyć, ja byłem jednego dnia, gdzie były tak naprawdę cały dzień 400.
Tak. Bo pomijając fakt, te Mistrzostwa Świata Weteranów są halowymi tylko z nazwy. Bo tak naprawdę rozgrywane są konkurencje pozahalowe, czyli
A gdyby to nazwać po prostu zimowymi, że w okresie zimowym, bo to
bardziej tak, dokładnie. Bo rozmawiając z prezesem Polskiego Związku Weteranów Lekkiej Atletyki Wacławem Krankowskim, zapytałem, jak mam to nazwać, że jestem na przykład halowym mistrzem świata weteranów w biegach przełajowych. Prezes wytłumaczył to w bardzo logiczny sposób. Jeżeli przybywają do Torunia zawodnicy na przykład ze Stanów Zjednoczonych, z Jamajki, z Malezji, z Singapuru czy z Hongkongu, to oni chcieliby pocelebrować te mistrzostwa, chcieliby wystartować w kilku konkurencjach. No a w przypadku biegów długich, no wiadomo, hala to tylko 3000 metrów. A tu mają do dyspozycji półmaraton na ulicy, bieg na 10 km i bieg przełajowy w zależności od kategorii na 6 lub 8 kilometrów. Przedstawiciele bloku rzutów długich byliby kompletnie poszkodowani, no bo wiadomo, a tutaj na stadionie w Toruniu były również rozgrywane i rzut młotem, i rzut dyskiem, także ktoś, kto wymyślił tą imprezę, miał naprawdę gigantyczny rozmach, ale przede wszystkim wyobraźnię, że w ciągu jednego tygodnia da się to zrobić. My logistycznie przeprowadziliśmy, wyobraźcie sobie, około 700 ceremonii dekoracji z pełnymi honorami, z hymnami, oczywiście, z wyświetlaniem flag, bo oczywiście, zresztą ten trend był już stosowany teraz na halowych Mistrzostwach Europy w Stambule, gdzie nie wciąga się flagi, tylko wyświetla się na małych telebimach albo telewizorach.
logistycznie, no. Z hymnami? Z hymnem, no.
W Toruniu to funkcjonuje już od lat, bo w 2015 roku były tam również Mistrzostwa Europy, więc to wszystko działało. Te cztery areny dodatkowo, czyli ulica, czyli stadion lekkoatletyczny, hala oraz bieg przełajowy. To Mateusz, ty mógłbyś się wypowiedzieć. W zasadzie są skupione w promieniu, ja wiem, 300 metrów pewnie.
A nie, no wszystko to jest jeden rewir.
Także no, Toruń, to wiedzieliśmy, że jest fenomenalnym miejscem do rozgrywania lukratywnych imprez, takich jak Copernicus Cup, takich jak Halowe Mistrzostwa Europy, za 3 lata Halowe Mistrzostwa Świata. Natomiast weterani, Polski Związek Weteranów Lekkiej Atletyki zresztą ma siedzibę w Toruniu.
W Toruniu.
I naprawdę ta ekipa stanęła na wysokości zadania już po raz trzeci.
Mnie teraz, żeby nie uciekło, bo tak naprawdę myślimy sobie, jako nawet komentatorzy, że jeden komentator jest w stanie obrócić całą imprezę, skomentować ją, zrobić dekorację, ale tutaj tak naprawdę, ja tego nie wiem, więc teraz potwierdzę, tak naprawdę tutaj do dekoracji powinna być oddzielny, tak naprawdę oddzielna osoba.
I tak jest, istotnie tak jest. Szczerze powiedziawszy, ja robiłem tam wszystko, bo ja byłem i na przełajach, i na chodzie sportowym, który był, uwierzcie mi, pasjonujący. Naprawdę, naprawdę chód sportowy na 10 kilometrów, na pętli kilometrowej był naprawdę pasjonujący. Była świetna walka, była walka, tak jak już mówiłem, reprezentantów Polski, jak Tomek Lipiec, jak Rafał Sikora. Były ogromne emocje sportowe więc mnogość tych aren wymagała właśnie 4 speakerów. Generalnie wymienialiśmy się. Ja byłem również na ceremoniach dekoracji, także widziałem, jak to wygląda.
A to jeszcze zapytam a propos chodu. Czy u wszystkich ten chód był, nie wiem jak to nazwać, techniką chodu, czy...
Nie, no oczywiście były osoby, które nie chodziły technicznie poprawnie, aczkolwiek na tyle poprawnie, żeby nie otrzymać ostrzeżeń, czyli wiadomo, przy nodze atakującej oczywiście wyprost i brak fazy lotu. Natomiast sędziowie bardzo rygorystycznie podchodzili do właśnie łamania tych ewentualnych dwóch przepisów, bo w którejś kategorii wiekowej mieliśmy aż 10 dyskwalifikacji.
No właśnie, to też powiem ze swojej strony, że jak będąc na biegach przełajowych, obserwując to, najbardziej zaskoczyło mnie to właśnie to, że sędzia główny tak bardzo podkreślał to, żeby przypominać permanentnie o tym, że nie ma pomocy z zewnątrz, nie ma jakiegokolwiek pomagania, nie wiem, podawania wody i tak dalej, gdzie ktoś mógłby myśleć, kurczę, no biegi mastersów to raczej przymykamy oko, a tutaj tak nie było.
Ale widzisz, to też nadaje wyjątkowości tej imprezie. Być może jest przykre dla niektórych zawodników, którzy w jakiś sposób wymykają się gdzieś tam z tych spraw regulaminowych. Natomiast w zasadzie można powiedzieć, że te regulaminy to jest ksero tego, co serwuje nam World Athletics z małymi wyjątkami. Mianowicie w chodzie cały czas obowiązują stare zasady, czyli nie ma tej kary czasowej, tak? I już nie pamiętam od której kategorii wiekowej, czy we wszystkich w sprintach można startować z pozycji wysokiej, tak? Czyli na postawie nie ruszać, niekoniecznie z bloku.
To się zgodzę, ale też przyznam, że ja byłem właśnie na 400, że wiele osób, które tak po prostu bym nie podejrzewał o to, że staną w blokach, śmiało brały bloki, często były ich pierwsze razy w blokach, chociażby Marcin Drogorób Pola, który startował, mówi, że pierwszy raz w ogóle stawiała bloki i musiał mieć pomoc, bo Jak ktoś nigdy nie startował w bloku, to nie wie, jak ustawić jeden blok i drugi, bo to się wydaje, że wiadomo, jeden bliżej, drugi dalej, ale są...
Nie jest to takie proste.
No właśnie, więc dla wielu osób to było pierwszy raz.
Natomiast warto wspomnieć o wynikach, jakie tam padają. Oczywiście te najlepsze, jeżeli chodzi o wartość, no to wiadomo, w kategoriach 35-40, 7,37 skoków w dal, 6,88 w biegu na 60 metrów, 5,0 o tyczce i to zdaje się w kategorii M40 doszło do zabawnej <laughs> sytuacji, kiedy w kategorii wiekowej M45 zawodnik pewien złotego medalu skoczył zaliczył poprzeczkę na wysokości 4,40.
To o to miałem pytać właśnie.
Kolejną, którą zadysponował, to było 6,23. Pięknie to wyglądało, kiedy wchodziło się na halę i nagle na telebimie wyskakuje tam któraś próba i 6,23.
Duplantis drżał.
No,
Ale jak to wyglądało?
wyglądało to tak, że on zaatakował, oczywiście lądował pod poprzeczką, natomiast nie strącił, natomiast
Właśnie nawet nie strącił. Możemy powiedzieć, nie strącił w ataku na rekord świata, krótko. <laughs>
owacje, zadowolenie, rozbawienie, ale przede wszystkim naprawdę gorący doping, który wywołał wśród publiczności, to było coś niesamowitego.
No i to też pokazuje właśnie, że część sportowa jedno, ogromna zabawa, to wszystko. Mnie to się wszystko tak naprawdę, powiem kolokwialnie, sklejało do kupy, że to ta impreza ma rację bytu, powinna być promowana. 3 plusy, żadnych minusów.
Zdecydowanie i czekamy już na następny rok, bo te Mistrzostwa Świata Toruń dostał, można powiedzieć, przez przypadek. Ja szczerze powiedziawszy bardzo obawiałem się, czy staną na wysokości zadania, nie dlatego, że z czymś sobie nie poradzą. Problemem był krótki czas, ze względu na to, że te halowe Mistrzostwa Świata miały odbywać się w Edmonton, czyli w Kanadzie. Natomiast w lipcu ubiegłego roku Edmonton zrezygnowało i szukało, że tak powiem, wykonawcy kolejnego. No i oczywiście Toruń dostał taką propozycję, tę propozycję zaakceptował i w ciągu kilku miesięcy zorganizowali imprezę, która w niczym nie odbiegała, a wydaje mi się, że w niektórych kwestiach nawet przewyższała 4 Mistrzostwa Świata sprzed 4 lat. Natomiast w przyszłym roku są Mistrzostwa Europy w hali. One już były zamierzone, o tą imprezę już była walka, więc serdecznie zapraszamy do Torunia, bo jest naprawdę na co popatrzeć. Jeżeli oglądamy kategorię pań plus 60, które biegają 400 metrów w minutę 4, jeżeli oglądamy rozstrzygnięcie walki medalowej 60-latków na poziomie 55-56 sekund na 400 metrów, no to o czym tu mówić po prostu. Zazdrościć.
W pewnym wieku takiej aktywności jak najbardziej tak. Na koniec najpiękniejszy moment tych mistrzostw to?
<laughs> I takich momentów było naprawdę wiele, ale chyba... Czy masz swój jakiś jeden konkretny?
Nie, ja tam byłem za krótko, żeby się wypowiadać, nie jestem... Taniec Kenijczyków na przełajach mnie zaskoczył.
Zdecydowanie. No mieliśmy Kenijczyka, który według metryki urodzenia w tym roku kończy 50 lat i no wygrał dychę w 29-28 na ulicy. Niektórzy powątpiewali w jego wiek rzeczywisty, uważali, że jest młodszy, natomiast ja uważam, że z cech zewnętrznych jestem w stanie uwierzyć, że ten facet miał po prostu 50 lat. Ale z tych cudownych momentów tam było naprawdę wiele. Te wspomniane obrazki, zwłaszcza przed finałami biegów sprinterskich, gdzie rzeczywiście ci zawodnicy życzyli sobie wszyscy powodzenia. Obrazki po zakończeniu, gdzie pełne ekipy składów finałowych i to z różnych konkurencji gdzieś tam gratulowały sobie. Natomiast mnóstwo wzruszających chwil było na ceremoniach dekoracji, zwłaszcza w momencie, kiedy grano hymny narodowe. I <laughs> przyznam szczerze, że oczywiście te hymny miały być puszczone w miarę skróconych wersjach, czyli powiedzmy po dwóch zwrotkach. Natomiast w momencie, kiedy taki hymn przerywało się Włochom lub reprezentantom Stanów Zjednoczonych, to oni i tak do końca sami ten hymn postanowili odśpiewać.
Jechali? <laughs> No i pięknie. I tego nam trzeba. Medali polskich było dużo.
202. Ale wygraliśmy klasyfikację, Niemcy o około 30 krążków więcej, natomiast my mieliśmy 7 złotych więcej.
Dokładnie tak. A tak zapytam, a jakby hipotetycznie, bo tego to nie sprawdzimy, gdyby te mistrzostwa były na przykład w Kanadzie, to wtedy najwięcej medali mieliby na przykład Kanadyjczycy, czy to, że powiedzmy Niemcy mają do Polski blisko, to spowodowało dużą ilość reprezentantów, czy to jest taka moc tych...
Na pewno odległość ma tutaj znaczenie i na przykład nie sądzę, że na mistrzostwach świata kolejnych w hali, które jeśli dobrze zarejestrowałem, będą rozgrywane w Daegu, na pewno tylu osobostartów nie będzie, na pewno nie będzie tylu startujących i na pewno nie będzie tyle nacji, bo my leżymy po prostu w Europie Środkowo-Wschodniej, do dobrze skomunikowanej z resztą świata i myślę, że to jest też naprawdę, bo jeśli się nie mylę, czwartą nacją, jeżeli chodzi o liczbę reprezentantów, były Stany Zjednoczone.
Właśnie to tak mówił dyrektor wydarzenia.
Dla chcącego nic trudnego. I jeszcze jedna sprawa. Słyszałem takie głosy, że jest to impreza wysokiego ryzyka, że wysoki wiek niektórych uczestników może być ryzykowny w kontekście zdrowia tak naprawdę. Jako komentator byłem na dwóch mistrzostwach świata, jako reporter na mistrzostwach Europy. Mieliśmy jeden trudny przypadek medyczny, tylko jeden, przed 4 laty, gdzie zawał miał jeden z uczestników, dodam z kategorii wiekowej M35. 37-letni Amerykanin kulomet.
Ale tak jak mówiłem, w tych wyższych widełkach wiekowych tam nie było żadnych problemów zdrowotnych.
No i oby tak dalej, bo to tak naprawdę powinni startować stosunkowo aktywni, młodzi duchem ludzie i tego się trzymamy. Rekomendujemy obserwowanie, kibicowanie, a jeśli ktoś z Państwa tym wiekiem już...
Sport Mastersów. Mateusz się zbliża nieuchronnie do tego wieku.
Ale jeszcze daleko, daleko. Wiele osób pytało mnie, jak tam byłem, w jakiej konkurencji startuję, co niestety nie powodowało mi uśmiechu na twarzy, raczej smutek, ubolewanie, żal i zakup w Rossmannie kremów na odmładzanie, ale taka kolej rzeczy, ja jeszcze tych lat parę dobrych. W miesiącach łatwiej, bo jest więcej. Dni to już w ogóle dużo. Nieważne, polecam, rekomenduję. Poznanianin, Poznańczyk, <laughs> Poznaniak.
Poznania.
Piotr Tomczyk, dobry występ na 800 metrów, tym skończymy.
Minuta 57 w eliminacjach.
Szacun przeogromny. Sekcja lekkoatletyczna w towarzystwie pana Łukasza Panfila zaliczona. Lekkoatletyka wraca w Polsce od początku maja. Jeśli chodzi o Poznań, to my oczywiście rekomendujemy. Jaki meeting?
Wcześniejsza nazwa Grand Prix Athletics, obecnie Memoriał Czesława Cybulskiego, czyli najwybitniejszego trenera rzutu młotem.
Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy, trzymajcie się ciepło.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.